We have a lot to offer as Poles, and we need to ensure that we give back to the community and build a stronger community. And so with that, I'm very happy to introduce you all to the fifteenth annual Polish American Congress, sixty Million Congress, right here in Miami.
Florida in particular has been a home away from home for many, and the bonds between our nations are strengthening. So let's explore the opportunities for collaborations, let's share our successes, let's build bridges that span across the globe.
Today, I believe that it's even more important to build a bridges, to build a good network and support to each other, so we can work together, so we can promote Poland together, and we can really take care about our future.
Many companies from Poland are already present internationally, but a lot of companies in Poland are thinking about it now. So we would like to encourage you all to use this magnificent opportunity, which we find sixty million uh, Summit as such, in order to create synergies, talk together, spend time together, reflect about the current situation of a global economy, because as you all know, we are living right now in a very uncertain times, and the world's cooperation is something what we all should think about.
W Stanach Zjednoczonych żyją miliony Polaków, wśród nich mnóstwo ludzi utalentowanych, zdeterminowanych i obdarzonych wielkimi kompetencjami. Jeżeli połączyć kompetencje Polonii amerykańskiej i polskich przedsiębiorców, polskiego biznesu, na pewno możemy osiągnąć wielokrotnie więcej.
My chcemy po prostu robić swoje a, i nie oglądać się na innych, bo e, patrzenie się do przodu to jest, to jest to, co, coś, co nam przyświeca, więc e, uważam, że jest bardzo dużo do, do zrobienia i jesteśmy marką, która ma potencjał bycia marką globalną i to nie jest pytanie czy, tylko pytanie, kiedy będziemy w top trzy marek światowych. Chcemy kupić Adidasa, więc ambitne plany. E, więc z tej perspektywy myślimy o tym, żeby rozwijać markę polską, bo my jesteśmy jako Polacy fajnym narodem, bardzo zdolnym, który cały czas gdzieś tam jest w cieniu i chcemy z tego cienia pomóc Polakom wyjść.
Marka Oshee jeszcze nie jest dostępna na amerykańskim rynku, natomiast w tej chwili dokonujemy analiz tego rynku, analiz konkurencji, pricingu, mm, szukamy potencjalnych partnerów do współpracy, y, sieci dystrybucji, żeby ją zbudować wspólnie i przymierzamy się do wejścia na ten rynek. To świetne miejsce, żeby wymienić się doświadczeniami, y, poznać wartościowych, potencjalnych partnerów, y, no i przymierzyć się do tego y, kick-offu na amerykańskim rynku.
Udział w kongresie dla miasta Rzeszowa jest niesamowitą okazją do promocji naszego miasta, do pokazania tego, co naprawdę się u nas dzieje.
Spotykamy ludzi, którzy wyemigrowali wcześniej z Rzeszowa, czy, czy ogólnie mówiąc z Podkarpacia i którzy tutaj już prowadzą jakieś swoje biznesy. To są miłe spotkania tak zupełnie sentymentalnie, ale tak naprawdę dla nas to są bardzo konkretne i efektywne spotkania, ponieważ jeżeli te osoby myślą o tym, żeby część swojego biznesu przenieść do Rzeszowa czy na Podkarpacie, no to są dla nas naturalnym, można powiedzieć, klientem.
Ludzie potrzebują trochę, nie wiem, otuchy, ducha walki, potrzebują usłyszeć, że da się to zrobić, że nawet jak odniosą porażkę, to to nie będzie tragedia, bo ta porażka ich czegoś nauczy i wtedy druga czy trzecia próba będzie lepsza. Więc to chyba jest bardziej taka warstwa psychologiczna, powiedziałbym, niż, niż twarda wiedza.
Bardzo konkretnie, dużo rzeczy opartych o sztuczną inteligencję właśnie, dużo rozwią- rozwiązań A I-owych, e, świetne, świetne pitch decki też, e, można się z nich wiele nauczyć, jakby z różnych dziedzin, także e, świetne wydarzenie i mam nadzieję, że będę to też za rok.
Kongres sześćdziesięciu milionów bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, w szczególności jeśli chodzi o merytoryczne mm, e, wykłady czy też e, wydarzenia. Myślę, że nie ma tutaj niepotrzebnego marketingu i e, kolorowych fajerwerków, a jest mnóstwo świetnych ludzi, szczególnie dzień e, biznesowy. Pewnie za wcześnie na oceny tych kontaktów, ale po kilku z nich sporo sobie obiecujemy.
Fajne kontakty, fajni ludzie, niektórych spotykam e, po raz kolejny, niektóre mamy nowe twarze. E, Mam bardzo kilka ciekawych tematów, które, które zabieram do Londynu i miejmy nadzieję, że za rok czy za dwa możemy się pochwalić, że po prostu ta firma albo a, to wydarzenie, e, czy ten projekt powstał poprzez e, kongre- Kongres sześćdziesięciu milionów.
Musimy wydyskutować, żeby zrozumieć, gdzie dokąd zmierzamy. Jakby wyciągnąć wnioski i, i na, żeby nam się wiele rzeczy udało. A więc znaleźliśmy się w epoce dyskusji. Z tej dyskusji powinniśmy wybrać najlepsze rozwiązania. A jakie wszyscy razem jesteśmy mądrzy wspólną mądrością.